Cześć, siemano, witam Was bardzo serdecznie na, na, na naszym kanale.
Nie, w nasz, na naszym kanale.
Będziemy otwierać dzisiaj paczuszkę od Pixel Box, którą sobie zamówiłem, edycja Star Wars, więc nie przedłużając, zostaw łapkę, subika na naszym kanale
Subika na naszym kanale.
i otwieramy. Widzimy się za chwilę. Jesteś ciekawa, co jest w środku?
Tak.
Ja też jestem ciekawy, co jest w środku. Nagrywa się, czekaj, zobaczę, czy jest dobrze. Jest dobrze, tylko twojej głowy nie widać.
Au.
O, paczuszka z Pixel Box. Pixel Box. Co mamy w środku?
Czemu ja tam ciągle tylko wpadam? Ja ciągle tylko ciągle do tej dziury wpadam.
Dobrze, to nie wpadnie do tej dziury. A w środku? O, nie, wszystkiego po kolei. Będziemy... Czapeczkę mamy.
Wow.
Czapeczkę ze Star Wars. Dark Side. Ciemna strona mocy. Zobaczymy. Mamy koszuleczkę. Koszuleczkę z... A tu mamy koszulkę ze szturmowcem. To jest... Yy... O, już zapomniałem, jak on się nazywa. Sztrom. <laughs> Skarpetki z Baby Yody. Z Malorana. Eee, zawieszka na klucze. Kurczę, jak on się nazywał? Stromer. Stromer. Stromer.
I ludzik.
Zapomniałem, jak się nazywa. I mamy Lando Calrissian. Numer trzysta trzynaście.
A wiesz, kogo by ja chciałam?
Wszystko?
Nie.
Wszystko, nie ma już nic.
Nie, ja chcę to. I to.
Troper, to jest troper, to są tropery.
Ja chcę to, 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 to.
Tutaj na koszulce też troper. A ty chcesz tego. Eee,
Ja chcę wszystkie dziewczynki.
wszystkie dziewczynki reje. Jeżeli podobało ci się, podobał ci się odcinek, to zostaw łapkę do góry, subskrypcję.
Łapkę do góry i subskrypcję na naszym kanale.
Czapka trochę przymała, ale podoba mi się. Dark Side. <laughs> Łapka, subskrypcja i widzimy się w kolejnym odcinku już za tydzień, a za tydzień będzie, będzie coś dla fanów Minecrafta.
Mi się podoba ludzik.
Tak? Będzie coś dla fanów Minecrafta. Będą Myster Boxy z Minecrafta, takie malutkie figureczki. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Widzimy się. See ya później. Tak, tak, tak. Aby nie przegapić kolejnego odcinka, to tu klikamy subskrypcję, tu będzie pole na subskrypcję, a tu dwa osobne filmy. Nara.